Drugiej klasy?
No tak.
A gdzie pan ma świadectwo z pierwszej?
Nie, niech pani dalej przeczyta, tam jest wszystko napisane, co i jak.
Ja tego przyjąć nie mogę.
Dlaczego?
To już jest w gestii dyrektora.
Y, W czym?
Dyrektor musi zdecydować.
A gdzie go mogę znaleźć?
Jest y, w kuratorium na konferencji.
A to ja zaczekam.
Tak, ale
Nie, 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 mnie, mnie się nie śpieszy, ja muszę to dzisiaj koniecznie załatwić.
jak pan chce.
Przyszedł?
Nie. Lepiej niech pan przyjdzie jutro z rana.
Nie, nie, nie mogę, ja muszę to jeszcze dzisiaj mieć z głowy. Zaczekam.
Proszę bardzo.
Niestety, proszę pana, nic innego poradzić nie mogę.
A kto może poradzić?
Obawiam się, że nikt.
Więc ja mam dlatego rezygnować? To niech pan co wymyśli, no. Ja dużo roboty w to włożyłem.
Nic innego wymyślić nie mogę. Po prostu należy składać egzamin do pierwszej klasy tak jak wszyscy, po podstawowej. A to, co pan umie, przecież nie zginie, w szkole się przyda. Nie mógł się pan przecież wszystkiego nauczyć. A czy pan wie, co to znaczy egzamin ze wszystkich przedmiotów?
Ech, za-
Myślę, że tak będzie rozsądniej.
tak. Tylko widzi pan, ja mam takie plany życiowe i nie mogę inaczej. Od tego bardzo dużo zależy.
Niestety. Takie są przepisy. Zresztą, zresztą niech pan spróbuje w kuratorium. Ja, ja nie mogę.
Gdzie to jest?
Na Piotrkowskiej, w prezydium.
Do widzenia.
Do widzenia.
Musi pan wysłać podanie do ministerstwa. Pan kurator nic panu tu nie poradzi.
To może ja bym osobiście...
Mówiłam już panu, mówiłam już panu, że kuratora dzisiaj nie będzie, a jutro ma bardzo ważną naradę.
Z... A po tej naradzie zaczekałbym...
Wiem z doświadczenia, że i tak nic z tego nie będzie. Nigdy się tego nie praktykowało.
To niby gdzie?
Zaraz panu napiszę na kartce, gdzie pan powinien złożyć podanie.
No tak. A gdzie pan mieszka? Gdzie pan jest zameldowany?
Jeszcze nigdzie, ale już sobie mieszkanie znalazłem.
Mhm. No to jak się pan zamelduje, to wtedy pogadamy.
No ale mówię, że się zamelduję.
Za drzwi tam pana nie wyrzucą. A co panu szkodzi małe podanko i za miesiąc otrzyma pan odpowiedź.
No.
Odmowną.
Dlaczego?
A coś się pan z choinki urwał? To pan nie wie, że w Łodzi się nie melduje?
Ale ja mam tu dziewczynę.
Pan siada. Trzeba było tak od razu mówić. Zamelduje się panu żony i problemu nie ma.
No jeszcze nie jestem żonaty.
No to niech się pan żeni. Byle szybko. Mamy dla pana fajną robotę.
No ale co ma jedno do drugiego?
Pańska sprawa, jak się pan z babą dogadać nie może, to myśli pan, że z tamtymi łatwiej.
Z babą to ja się mogę dogadać. Pan mi nie chce pomóc.
Ja tego nie wymyśliłem. Lepsze głowy nad tym myślą. Mamy kłopot, trzeba nam kierowców, a przepisy są przepisami, nic na to nie poradzę.
No właśnie, właśnie. Ja chcę jeździć, poza tym chcę chodzić do szkoły, chcę się uczyć. No tego chyba nie zabraniają.
Do dziennej. Mieszkanko w internacie.
Dla pracujących.
Dla pracujących to trzeba pracować, a żeby pracować, trzeba być zameldowany.
Tak.
A zameldować nie zameldują. I tak w kółko, jasne?
Jasne. Ale logiki w tym nie ma żadnej.